Przepraszam, kochani, musiał mi się, film mi się wyłączył. E, jako karta rady jest, e, jest sprawiedliwość, czyli prawda. E, także mamy tutaj po prostu taką jasność sytuacji i tym się obchodźcie. Jeżeli y, gdziekolwiek Wam się wydarzy sytuacja, że będziecie chcieli coś tam nagiąć e, albo, albo po prostu przemilczeć, mm, pomyślcie o tym, że w tym tygodniu mieliście się obywać tylko i wyłącznie tą prawdą. E, bardzo możliwe, że też, że jakieś sytuacje z przeszłości będą Wam e, najzwyczajniej w świecie się wyjaśniały. No, dobra. E, I lecimy do ostatniego znaku tutaj na naszej liście, jakim jest strzelec. Zobaczmy, co u moich strzelców w tygodniu od piętnastego do dwudziestego pierwszego. Kochani, dajcie znak, mm, że jesteście. Sprawdźcie te swoje, też swoje czytania e, walentynkowe na temat związków, e, albo singli, albo tych skomplikowańców, tak? Więc dawajcie znać mm, i sprawdzajcie. Dobra, od piętnastego do dwudziestego pierwszego dla strz-, dla strzelców. Cóż mamy? Hmm, tak, postawa takiego lidera, kochani, więc dużo pewności siebie. To jest Twój czas, e, aby przejąć kontrolę e, i nawet jakąś pozycję, więc bardzo możliwe, że po prostu może gdzieś jakiś awans u kogoś się trafi. E, I bardzo możliwe, że po prostu będziecie w jakiś sposób prowadzili innych, czyli właśnie ta, ta taka pozycja lidera, e, pozycja takiego przywódcy, to jest to w tym tygodniu, tak? Tak poczujcie taką dużą pewność siebie, bo no możliwe, że będzie się u Was takie dużo takich pozytywnych rzeczy e, działo. Dobra. Przejdziemy teraz do kart e, tarota. Sprawdźcie też swój horoskop, mm, swoje czytanie miesięczne. I jako że już jest nas coraz więcej, planuję zrobić czytanie bonusowe. E, możecie dać znać, jakie czytanie chcielibyście otrzymać. Więc piszcie komentarze, po prostu dawajcie znać, co by Was interesowało. Ja to jakoś fajnie może ubiorę. Zainspirujcie mnie. Dużo inspiracji jest mi potrzebna. Dobra, i teraz tak, temat tego tygodnia. Mamy, e, mamy maga w odwróconej. Cel. I cel dla strzelców, Słońce, Księżyc, Ascendent i Wenus. Mamy siódemkę pentakli, ok. I na sam koniec mamy radę. Zobaczmy, jaka jest karta rady. Wieża. Uuu. E, tak, i... Och, wypadła mi jakaś karta znowu. E, siódemka różdżek w odwrocie. Tak jak ją podniosłam.
No kochani, mamy jako energia, mamy energię świata, czyli ja bym bardzo to ze sobą, te dwie karty utożsamiała, bo y, przez to, że jesteście taki, tacy zdecydowani, pewni siebie i potraficie przejąć taką pozycję lidera, świat się po prostu przed Wami otwiera. Yy, pewien cel, pewne, pewne lekcje po prostu zostały odbyte i jesteście gotowi, żeby, żeby po prostu przejść na, na tą taką e, zwycięską ścieżkę. Jako, e, jako temat jest mag w pozycji odwróconej. Bardzo możliwe, że czasami będziecie, yy, będziecie tacy nie do końca zdecydowani, nie do końca możecie mieć, możecie mieć momenty takiej wątpliwości w tą, w tą, w tą swoją moc i pewność siebie. I mogą, mogą się takie sytuacje tutaj przewijać, ale mm, to będą takie, takie chwilowe, myślę, że takie przebąkiwania, bo nagle po prostu dalej będziecie przejść do przodu i nie stresować się tym jakoś, jakoś bardzo. E, jako cel mamy siódemkę pentakli. No z tą siódemką pentakli jest tak, że, <laughs> że to karta takiej cierpliwości. Więc posadzić coś i po prostu czekać, aż to wyrośnie. E, zacząć jakiś pomysł i powoli go tam podlewać, pielęgnować i on po prostu będzie coraz bardziej rozkwitał e, przy Was, nie? Więc, e, więc taka, taka duża troska. Mimo tego, że jest, jest ta pewność siebie i są takie zapędy liderskie, to nie zapominajmy też o tym, żeby, żeby po prostu i siebie, i innych pielęgnować, nie tylko, nie tylko jakby rządzić, w którą stronę kto ma iść. No i to jest w ogóle ciekawa karta, jako karta rady. Mamy wieżę, a wieża jest kartą takiej radykalnej zmiany. Więc ja bym jako radę, bo tak pytaliśmy, bym to interpretowała w taki sposób, że po prostu nie bać się radykalnych zmian. Nie stresować się absolutnie takimi sytuacjami, że, że może z czymś się powinienem bardziej cackać, tylko po prostu jest na przykład proste cięcie albo, albo to wydaje mi się dobrą decyzją i jakby idę w to. Nie zastanawiać się aż za, aż za bardzo. No nie zdziwiłam się po prostu, że, że wy nawet jak czegoś tak trochę się opieracie czemuś, to myślę, że, że warto zaryzykować. Po prostu to jest warte, warte jakby... Mm, warte tego zachodu całego, nie? No i tą jej dodatkowo wyskoczyła nam karta tutaj siódemka, e, siódemka różdżek. Myślę, że mimo tego, że wokół Was mogą się pojawiać mm, różne skrajne opinie, to Wy w tym tygodniu dość, dość e, mocno będziecie bronić swojego zdania i właśnie ta pewność siebie tutaj będzie, będzie się również też przejawiała. Tak to widzę, moje strzelczyki. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję. E, Widzimy się w czytaniu bonusowym, mam nadzieję. Do zobaczenia!